Rozjazd krzyżowy to taki rozjazd, o którym można chyba w nieskończoności opowiadać. Fakt. I było wiele tematów, które poruszyliśmy, zaczynając na przykład od budowy Anglika, bo tak potocznie określamy rozjazd krzyżowy. Mówiliśmy też o jazdach po takim rozjeździe, ilości tych jazd, ilości kierunków, zarówno w pojedynczym, jak i podwójnym rozjeździe. Jednym z ostatnich tematów, które chciałem poruszyć, będzie taka ciekawostka, a mianowicie czemu na pulpitach nastawczych, planach świetlnych strony tego rozjazdu są odwrotnie zaznaczone. No właśnie, i tu mogę troszeczkę zamieszać, ale postaram się w jak najprostszy sposób to wytłumaczyć. Nie wiem, czy pamiętacie, wielokrotnie wspominałem, że szkoląc się na dyżurnego ruchu, rozjazd krzyżowy to była jedyna rzecz, której tak naprawdę nie rozumiałem. Jak mi tutaj instruktor tłumaczył od automatyki, jak na planach schematycznych jeździć po takim rozjeździe, tam mówił z wąsem, pod wąs, kompletnie tego nie rozumiałem. W terenie też nie było kolorowo, bo nie miałem takiej wyobraźni, jak tutaj porusza się tabor kolejowy po takim rozjeździe. Dziś się z tego śmieję, zrozumiałem, nie tylko umiem, ale przede wszystkim rozumiem, jak to działa. Ok, także plan schematyczny i tereny miałem opanowany. Przychodzę na nastawnię, patrzę, a na pulpicie nastawczym strony tego rozjazdu są odwrotnie. I mówię, kurde, łapię się za głowę, załamanie, bo już myślałem, że rozjazd krzyżowy w małym paluszku opanowany. No ale jak przyszedłem na nastawnię i patrzę, że strony są odwrotnie, czemu to jest tak zaznaczone, to też tego nie rozumiałem. Dziś znowu się z tego człowiek śmieje, bo wystarczy, mówię, poznać budowę rozjazdu i przede wszystkim poruszyć wyobraźnię, jak ten tabor po tym rozjeździe się porusza. Znać strony, gdzie co jedzie i tym podobnie. No i właśnie macie tutaj zobrazowanie pulpitu nastawczego oraz planu schematycznego i to, co jest w terenie. Bo na planie schematycznym i w terenie będzie tak samo. Zgodnie z zasadą kilometracji, jeżeli mamy rozjazd krzyżowy, czy to pojedynczy, czy to podwójny, w pojedynczym pierw jest strona A, a później strona B, a w rozjeździe krzyżowym podwójnym pierw jest strona AB, a później CD. Potem można poznać, czy kilometracja rośnie, czy maleje. Ok, ale na pulpitach nastawczych strony będą odwrotnie. No i teraz uwaga, pełne skupienie na swobodnie. Postaram się w jak najprostszy sposób to wytłumaczyć. Ok, dobrze, szanowni państwo, mamy tutaj właśnie pulpit nastawczy. I w zasadzie przejdę od razu, można powiedzieć, do punktu kulminacyjnego tego filmiku, a mianowicie należy pamiętać, że to, co zaznaczyłem strzałeczką po prawej stronie, to tu w terenie znajdują się zwrotnice AB.
A na pulpicie nastawczym, proszę zobaczyć, mamy kontrolę położenia rozjazdu AB po drugiej stronie. Czemu? Bo uwaga, pulpity nastawcze dają nam, dyżurnym ruchu nastawniczym, tylko kontrolę położenia danej zwrotnicy, bo to, co wielokrotnie Wam wspominałem, to czy pojadę prosto, czy pojadę na kierunek zwrotny, będą mówiły mi iglice, zwrotnice w zasadzie po tej stronie, po której ja jestem, tak? Czyli zobaczcie, ja jestem teraz tam, gdzie są zwrotnice AB w terenie. Spokojnie, za chwileczkę też pokażę Wam teren i zobaczycie, jak to w praktyce działa. Więc ja stoję tam, gdzie jest ta strzałeczka po prawej stronie. I to uwaga, czy pojadę prosto, czy pojadę tam na dół, na kierunek zwrotny, gdzie pokazuje druga strzałka, ta czerwona, po lewej stronie, będą właśnie świadczyły iglice, zwrotnice w zasadzie AB strony, które znajdują się w terenie po prawej stronie, patrząc tutaj. Za chwileczkę zobaczycie i do tego jeszcze wrócę. Także w terenie, na planie schematycznym wszystko się zgadza. Ale uwaga, tak samo jeżeli mamy rozjazd krzyżowy podwójny, to mamy, proszę zobaczyć, dwa przyciski do przełożenia zwrotnic. I uwaga, po prawej stronie na dole mamy zwrotnicę 24CD, do przełożenia zwrotnicy 24CD, a w zasadzie dwóch zwrotnic, bo te zwrotnice chodzą parami, bo należy pamiętać, że rozjazd krzyżowy podwójny składa się aż z czterech zwrotnic. Dwie po stronie AB, dwie po stronie CD. Uwaga, ale ja będę się bardziej skupiał tutaj na rozjeździe 24 stronie AB. I uwaga, do tego służy położenie przycisku, przycisk, który się znajduje po lewej stronie. Tu obok napisu 24AB. On mi służy właśnie do przełożenia zwrotnicy zwrotnic 24AB, które w terenie znajdują się po prawej stronie. Mówię, troszeczkę to trzeba sobie wyobrazić, dlatego ja Wam pokażę nie tylko pulpit, nie tylko plan schematyczny, ale również pokażę Wam teren, bo w terenie najprościej to sobie zobaczyć. Jak kiedyś pójdziecie sobie w teren, to zobaczycie, jak to działa. No i zwróćcie też uwagę, że kilometracja rośnie z prawej strony do lewej strony, tak? Więc zwrotnice AB znajdują się po prawej stronie, zwrotnice CD po lewej, ale mówię, to w terenie, tak? Bo na pulpicie jest odwrotnie. Ok, teraz uwaga. Proszę zobaczyć, to jest odwzorowanie tak naprawdę tego. O.
Ja teraz uwaga, tak jak robiłem zdjęcie, tak stoję tam, gdzie jest ta strzałeczka po prawej stronie. Tam między 24 CD a tarczą manewrową 10. Tam właśnie, o, tak jakbym patrzył od strony tarczy manewrowej numer 10. Ok. Teraz uwaga, zauważcie sobie ładnie, że kontrolę teraz aktualnie, o, taka kontrola daje mi, proszę zobaczyć, jazdę tak jak wskazuje czerwona linia, czyli z lewej strony przed rozjazdem na prawą stronę za rozjazdem, bo tak określa się jazdy po rozjeździe krzyżowym. Ok, dobra. I proszę zauważyć, że tutaj w tej jeździe będą brały iglice te zaznaczone na kolor żółty, ponieważ one chodzą parami. Tak naprawdę do tej jazdy jest mi tylko potrzebna ta iglica po lewej stronie, ale zaznaczyłem również ją do pary, tak? Ponieważ tak jak wspominałem, aby jechać po jakimkolwiek rozjeździe, jedna iglica musi być dolegająca, a druga musi być odlegająca. Ok, dobra, ale zauważcie, że AB mamy w terenie tutaj, ale kontrolę na pulpicie będzie tam. Cofnę, widzicie? Kontrola jest z tamtej strony. Dobra, i teraz zobaczcie, o, tak ja to pokazałem. Teraz uwaga, jeżeli będę przekładał tutaj przycisk, który znajduje się tutaj po prawej stronie u góry, zaznaczyłem go strzałką na kolor czerwony, to tym przyciskiem będę przekładał zwrotnicę znajdujące się po tej stronie, po której ja tu stoję, czyli AB. Ok, więc myślę, że to jest tak opanowane. Teraz sobie zmienimy położenie zwrotnicy AB. Uwaga, o właśnie, a tak w momencie będę sobie tutaj Wam przejeżdżał. Proszę, 3, 2, 1 i zauważcie, o. Teraz uwaga, przełożyłem zwrotnicę AB w terenie za pomocą właśnie tego czarnego przycisku, który znajdował się właśnie po prawej stronie. O właśnie, zmieniłem tak naprawdę położenie zwrotnicy AB, ale kontrolę uzyskaliśmy, proszę zobaczyć, u góry, tak? No w zasadzie z lewej strony, bo ja przekręciłem tutaj te zobrazowanie z pulpitu nastawczego. Także kontrola mi się zmieniła z tej strony, bo tak jak Wam wspominałem, wiem, że się powtarzam, ale mówię, jak coś jest wielokrotnie powtarzanego, łatwiej wejdzie. To czy pojedziemy, proszę zobaczyć, o, tu, czy pojedziemy tu, będą świadczyły iglice właśnie z tej strony. Także tak to właśnie jest. Dlatego tak jest właśnie na pulpitach nastawczych, na planach świetlnych, że one nam pokazują ruchowcom, pracownikom inżynierii ruchu, czyli dyżurnym ruchu nastawniczym, zwrotniczym, położenie tutaj, położenie w położenie jazdy, tak to można powiedzieć, kontrolę położenia jazdy, ja tak to nazywam, ponieważ nas interesuje na pulpitach, na planach, jak ten tutaj pociąg, tabor będzie jechał po takim rozjeździe. Oczywiście należy pamiętać, że dlatego daję ten materiał, abyśmy nie myśleli sobie, że o, to jest ta strona, nie mam kontroli po tej stronie, to idę korbować napęd po tej stronie, po której jest na pulpicie, tak? A to właśnie nie do końca jest. Więc tak to właśnie wygląda. No i teraz jedziemy sobie na kierunek zwrotny. Tamtą stronę w ogóle CD nie ruszałem. Kontrola, jak widać, została tutaj, ale czyli cały czas jadę z tej samej strony, ale proszę zobaczyć, ta iglica, która była dolegająca, staje się odlegającą. No ale ta iglica prawa, my to nazywamy ją tutaj, pamiętacie, lewa zewnętrzna, prawa zewnętrzna i tak dalej. Więc w tym przypadku lewa zewnętrzna była, teraz jest odlegająca, a prawa wewnętrzna staje się dolegająca. Tak to właśnie się określa iglicę w rozjazdach. No i teraz ta prawa wewnętrzna zabiera nam właśnie koło taboru kolejowego i sobie skręcamy na kierunek zwrotny z lewej strony. Czyli przełożyliśmy stronę AB w terenie, a kontrolę uzyskaliśmy właśnie jazdy na pulpicie, no niby po stronie CD, tak to można określić, nie? Patrząc oczywiście w terenie. Ok, więc myślę, że to jest opanowane ten temat, żeby wiedzieć po prostu, jak to jest. Ok, no i to, co powiedziałem, pulpity nastawcze, plany świetlne pokazują nam tylko kontrolę położenia jazdy. W terenie jest tak jak na pulpitach, na planach świetlnych, tak, na planach schematycznych, przepraszam, na planach schematycznych i w terenie. Tu się wszystko zgadza, proszę zobaczyć, AB po tej stronie, CD po tej. No ale właśnie na pulpitach nastawczych, planach świetlnych, nie mylić planu świetlnego z planem schematycznym, bo tutaj jest właśnie odwrotnie. Oczywiście, jeżeli plan świetlny będzie pokazywał nam zobrazowanie, a nie będzie to tylko tutaj zobrazowanie planu schematycznego, bo na planie schematycznym odwzorowany jest tak, jak jest w terenie. To należy pamiętać, tak? Więc co? Myślę, że ten temat już jest opanowany, krótka piłka była. I co? I myślę, spokojnie, jeśli chodzi o rozjazd krzyżowy, ja jeszcze do niego wrócę, bo jeszcze tutaj mój kolega z Warszawy, Krzysiu, dał mi taką fajną ciekawostkę, ale nie będę jej zdradzał, to już wkrótce, a ja powoli przymierzam się właśnie do omówienia drugiego rodzaju urządzeń, czyli urządzenia mechaniczne scentralizowane. Nad tymi tematami spędzimy około 2 miesiące. Chcę Wam pokazać właśnie, jak działają te urządzenia mechaniczne scentralizowane, Pokażę Wam aparat blokowy, dźwignię nastawcze, skrzynię zależności, różnego typu usterki, środki pomocnicze, zerwanie pętli przede wszystkim zwrotnicowej, bo wiem, że wiele osób na to czeka. Jaka jest procedura w przypadku zerwania pętli zwrotnicowej? Także takie tematy wszystko sobie na spokojnie omówimy. Ja ze swej strony dziękuję serdecznie. Jak są jakieś pytania, wątpliwości, to postaram się jeszcze wyjaśnić tutaj w komentarzach. Śmiało piszcie. I co? I śledźcie, bo nie, jeszcze troszeczkę, mówię, te urządzenia muszę po prostu ładnie to zgrać. A w międzyczasie kolejne ciekawostki z naszej pięknej polskiej kolei. Dzięki serdecznie.